Siemanko, jestem Lucek, to jest Farming siedemnaście. Zapraszam was na kolejny odcinek z tej gry. Mam nadzieję, że miło spędzicie czas. Moja farma ma się naprawdę bardzo, bardzo dobrze. Powoli, powoli, ale bardzo systematycznie pne, pnie się ku górze. Już moje pola są dość mocno wyeksploatowane, będzie trzeba niedługo przeprowadzić orkę. Teraz mam zapotrzebowanie na słonecznik i sprzedałem słonecznik, całe jedno pole trzy razy ponawożone, więc bardzo dużo plonów miałem. Posprzedawałem i, i mam teraz siedemdziesiąt tysięcy euro, więc jest to bardzo, bardzo dużo pieniędzy, chyba najwięcej jak miałem w farmingu, naprawdę. Zwłaszcza, że nie brałem żadnych pożyczek ani nic z tych rzeczy. Tak więc co będziemy dzisiaj robić? No już jak pewnie wiecie z tytułu filmu i opisu, będziemy zbierać bryłki złota i jest ich sto na całej mapie. Mi się pewnie nie uda zebrać wszystkich z całej mapy, natomiast zacznę sobie zbierać od lewego górnego rogu, tam gdzie jest, ja mówię na to agribusiness w skrócie. No i tak, jest ich bardzo dużo, nie wiem czy mi się uda na tym odcinku, będzie to trochę trwało, a w międzyczasie też powiem wam o ciekawej sprawie ze świnkami. No bo jak się okazuje, aby one miały swój taki, o, pełny przyrost naturalny, to muszą mieć wszystko zapełnione, zapełnione w stu procentach, łącznie z czysto-, czystością i wszystkie rodzaje pokarmów muszą mieć na sto procent, musi, musi być to na zielono, wtedy mają wydajność w stu procentach. I teraz właśnie okazało się, że muszę do nich podjechać ciągnikiem z wiadrem czy z łychą, żeby po nich posprzątać. A to też ciekawe z tym, bo patrzcie, mogę sobie bardzo szybko zbierać tą łychą pokos słomy, dużo szybciej niż przyczepą samozbierającą, tylko oczywiście to ma mniejszą pojemność i szybciej się zapycha, nie? No ale możemy sobie robić pokosy i szybko sobie łychę całą nabrać, tylko oczywiście bardziej wydajne w dłuższej perspektywie zbierania mm, tych pokosów słomy, no jest oczywiście użycie przyczepy samozbierającej, ale tak dla ciekawostki można też bardzo szybko robić to łychą yy, przy ciągniku albo przy innej maszynie. Jak ktoś ma jakąś maszynę dużą z dużą łychą, to można cały pokos taki mały z, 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 z jednego pola szybko zebrać i mamy na przykład dla świnek, żeby im tam podłożyć, więc tylko świnki tutaj ogarnę, bardzo mi na nich zależy, żeby miały jak najlepiej. Już mi się trochę rozmnożyły, bo kupiłem sobie w sumie dziewięć miałem, już dwie się pojawiły nowe. Teraz pewnie się zastanawiacie, jak wyglądają nowe świnki. Ja myślałem, że będą jakieś małe, czy tam później będą rosły, ale okazuje się, że one od samego początku, jak się urodzą, już są od razu duże. Także nie ma Nie ma tutaj takiego jakby wzrostu. No tylko się pokazują od razu duże świnki. Mnie się pokazała pierwsza urodzona na mojej farmie, bo dziewięć sobie kupiłem, więc o, to już mamy pełno. Do, dorzuciłem im trochę. Pokazała się czarna, więc mam dwie czarne świnki. No ciekawe, za ile będzie można je sprzedawać, tak się zastanawiam. Pewnie coś tam, coś tam będzie można za nie, za nie dostać, myślę, no. Jednak na świnki długo się czeka, a też trzeba dużo, dużo o nie dbać, żeby, żeby miały odpowiednie warunki do rozmnażania, także to nie jest taka prosta sprawa. Zobaczę, jak sytuacja z wodą wygląda. Woda jest, bardzo dużo wody tutaj. O, też ciekawa sprawa, dziękuję bardzo za podpowiedź odnośnie wody, bo jak się okazało... One mają tu brudno? A jest, trochę brudno jest, nie zauważyłem. Jak się okazało, możemy wodę pobierać z rzeki zupełnie za darmo. Nie trzeba tego robić z, ze studni, bo za pobieranie ze studni się płaci, a z rzeki absolutnie nie. No i trzeba troszeczkę zjechać na dół, zanurzyć odrobinę tył a, tej cysterny, no i po sprawie. Więc ciągnik sobie, ciągnik sobie tutaj zostawimy, niech on sobie tu będzie. Przyspieszę troszeczkę czas i zobaczycie, że pod koniec odcinka powinny mi się pojawić nowe świnki. Zaraz tu się czystość poprawi, tak, będzie sto procent, jak tylko gra zrozumie, że to właśnie zrobiłem. Zaraz tutaj powinno skoczyć. No i ten czas się zdecydowanie też skróci. Teraz jest sześć godzin. sześć godzin to jest czas taki w grze. Jeszcze przyspieszymy trochę, jeszcze przyspieszymy. O, widzicie, już jest sto procent i czas zmalał do pięciu godzin nagle. Tak więc tak to wygląda. Co do tych bryłek złota, sytuacja wygląda tak. Mam już mapkę tutaj, to nie jest tak, że będę szukał po całej mapie i chodził, wiecie, gdzie to jest ukryte, nie. Mam mapkę otwartą na drugim monitorze i zerkam sobie, gdzie to mniej więcej może być. Wygląda na to, że pierwsza... Tak, otworzę sobie większą mapkę. A, aha, aha, aha. Okej, pierwsza będzie, to musimy trochę tam zjechać w tą stronę. Gdzieś tu będzie. E, tak, mam otworzoną sobie tą mapkę, no bo jakbym miał szukać tego, wiecie, <laughs> tak po całej mapie, to by mi trochę zajęło przejście całej. A druga sprawa jest taka, że w niektóre miejsca będzie trzeba się dostać używając podnośnika teleskopowego. Także to nie jest taka prosta sprawa. Wygląda, że pierwsza bryłka jest gdzieś tutaj. Jak zerkam, to chyba tu będzie pierwsza bryłka. Znaczy ja już tam zebrałem chyba dwie. Zebrałem sobie dwie. Więc to nie będzie taka pierwsza, że pierwsza. Ho, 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 ho. Przydałoby się trochę powiększyć mapkę. O, nie wiem, w którym miejscu to będzie.
Dokładnie. O, teraz mamy taką oddaloną trochę mapę. O, jest! Jest. Czyli mam już trzy na sto. Także trochę tych odcinków <laughs> będzie, podejrzewam, z tego zbierania. Zwłaszcza, że no nie zawsze będę mógł się poruszać takim szybkim pojazdem, jak mam tutaj, czyli tym pick-upem, bo będzie trzeba też poszukać tych miejsc, gdzie są te baryłki, wiecie, gdzieś na dachu jakiegoś budynku. Chyba że uda się na przykład przejść z ciągnika. Chociaż ciągnik z turem też powinien załatwić sprawę, ale niektóre miejsca są bardzo trudno dostępne i trzeba tam już użyć naprawdę wtedy podnośnika teleskopowego. Zdaje się, że gdzieś tutaj na zboczu z góry, na zboczu góry jest ukryta baryłka kolejna. A, bo tu jest jakiś budynek. Mam nadzieję, że nie będzie trzeba się tam dostać teleskopowym. No jeśli będzie trzeba, no to wtedy sobie go wypożyczę. Nie chcę go kupować, chociaż by się też przydał. Teleskopowiec zawsze się przydaje. Okej. To ma być gdzieś tu. Jest jakiś kompresor i jest, proszę bardzo. Ech, ważnie. Ale jak to? Aha, podniosło się, dobra. Robi się powoli noc, ja sobie przyspieszę czas, żeby mi szybko minęła ta noc, czyli te mamy już zebrane. Teraz powinniśmy przejść gdzieś tam na górę. O, ale fajne tu mamy przejście. He, super. Fajne te mapki są naprawdę. Normalnie to by się nie chodziło po tej mapie i nie zwiedzało, bo to po to są te baryłki, żeby właśnie pozwiedzać trochę mapkę. Proszę bardzo, jak ładnie. Czyli tu już mamy zebrane, teraz przydałoby się wrócić do pick-upa, pojechać na górę, bo tam jeszcze na górze będzie kolejna. Czyli na razie idzie bardzo, bardzo fajnie, zgrabnie, szybko. <laughs> Ale podejrzewam, że oj, będzie trzeba się za tym nabiegać trochę, nawet więcej niż trochę. A, no i ciekawa sprawa z tymi
Przerwa na reklamy. Wbij do marketu G dwa A, link masz w opisie. Kupuj taniej gry.
świnkami. Ja myślałem, że, to, że w ogóle nie można tutaj rozmnażać w farmingu, ale potem sobie popatrzyłem, że o kurczę, jest tu jakieś rozmnażanie. <clears throat> No to mówię, ekstra, spróbuję. Spróbuję je jakoś zagospodarować i rzeczywiście jest to fajna sprawa. Zresztą bardzo duża satysfakcja, jak się jakaś świnka urodzi, a poza tym po to one są, po to są, żeby się rozmnażały i żeby było jak najwięcej mięska z nich, zwłaszcza że mogą jeść praktycznie wszystko. No ale widzicie, im lepszy pokarm im dostarczamy i mają czyściej i w ogóle muszą mieć wszystkiego pod dostatkiem, tym lepiej się rozmnażają, bo po prostu uważają, że okej, tutaj jest fajnie, to tutaj się rozmnażamy i już. Teraz mamy kolej... O! A ja przejechałem obok tylu bryłek. No dobrze, ale jak zbieram po kolei, to zbieram po kolei. Tam po drodze było dużo, widziałem na mapce. Teraz yy, tak, kolejna, tutaj już zebraliśmy. Trzeba pojechać tu. Tu jest trochę wody. Ciekawe, czy jakbym mógł tutaj zbiornik uzupełnić, ale chyba nie. Raczej nie, bo tutaj nie miałbym jak wjechać tyłem. Hmm, Okej, kolejna baryłka będzie w innym miejscu, tutaj niedaleko. Ho, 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 ale ja nie chcę zjeżdżać z tej góry.
No, to jest gdzieś, gdzieś tu by musiał zaatakować. Chyba że to jest na terenie tej elektrowni, czy to nie wiem, co to jest. Tu gdzieś. Patrzę, patrzę. Gdzieś tu jest. Ojej, koszty pracowników. Zobaczcie, ile kasy mi zabrali. Mm. Gdzieś to tu musi... Jest! O kurczę. Dobra jest ta mapka. <laughs> No. Ja ją sobie trochę przybliżyłem. Ona nie, nie jest wysokiej rozdzielczości, więc ciężko tak też y, dokładnie to dojrzeć, gdzie to może być. No jak na razie nie mam większych problemów. Jak będę miał, to będzie trzeba to, będzie trzeba jakoś inaczej sobie ogarnąć szukanie tych baryłek. Widziałem, że ktoś miał też jakąś modyfikację, że na mapie z gry, na mapie w grze pokazywana była, pokazywane były lokalizacje tych yy, bryłek. Ok, następne będą gdzieś tu. Yy. Mam latarkę w razie czego. Można tam wejść na górę. Zobaczmy. Powinno coś tu być? Czy nie? Można wejść do środka. Jest! Taki zaląż, zalążek Firewatcha, nie? Tutaj. O, i tu mamy altankę. Wow. Tutaj coś z światłem nie gra, ale co to jest tutaj? Wow! Damn! Co to jest? <laughs> Polybius jakiś. Okej, gdzieś tu musi być kolejna. Czy gdzieś tu? Może w tym lasku? Jest! O, kanie są nawet. Kanie przykryły. A tu co, jakieś inne grzyby? Prawdziwki? Wyglądają jak prawdziwki. Albo jak szatany. Szatany też tak podobnie jak prawdziwki wyglądają. No dobrze, tu mamy załatwione, tu były dwie. Kurczę, jeszcze cała mapka. Ja wolę sobie tą mapkę tak mm, małe, pomału tak patrzeć. Wiecie, po małym fragmencie, żeby się nie, nie demotywować, jak zobaczę, ile jeszcze mi zostało do zebrania. Okej, włączmy sobie światło. Ładnie się tutaj domek świeci. Zobaczmy, co tutaj jest. Jest sprężarka. Chyba trzeba pójść gdzieś tutaj, do lasku. O, jest z tyłu. Czy to jest tu? Tak, to będzie ta i jeszcze mam... Pewnie chcielibyście widzieć tą mapkę, nie? Ale możecie sobie otworzyć, wpiszcie sobie w Google. Może ja wam tutaj nawet ją wkleję, jak już będę tam ten film obrabiał. A możemy kosiarkę zabrać. Zbyt ciężki. Czy ona jest na chodzie? Ło!
Chyba jest na chodzie. Ja sobie wgrałem tutaj kilka modyfikacji. Między innymi jak się jedzie samochodem, to on tak trochę bardziej realistycznie się zachowuje na błocie, na polu jak jedzie. Zwłaszcza to widać, jak się jedzie tym kombajnem, to on tak wtedy się zachowuje no, bardziej realistycznie, trochę tam podskakuje. Fajnie to wygląda. Okej, czy ja nie idę za daleko? To powinno być gdzieś tu. Trzeba szukać jak grzybów w lesie trochę. Hmm, jedną znaleźliśmy w tym miejscu, może to była ta... Aha, no ta mapka nie jest taka dokładna, ale nie może być też za łatwo. Gdzieś to tu musi być. Tu nie ma. Skoro jedna była przy jakimś budynku, to dru- druga gdzieś w tej okolicy musi być w zupełnie innym miejscu, coś tak czuję. Mam nadzieję, że już jej nie zabrałem wcześniej. Nie, tutaj nie byłem nawet. Zobaczymy, co jest tu na górze. Może stąd coś zobaczę. Tu pewnie koniec mapki zaraz będzie, ale ja i tak już poszedłem za daleko. Za daleko sobie poszedłem i zobaczmy tu na dole. No, gdzieś tu musi być. W tym miejscu. Nawet włączę sobie lampkę, może będzie się mienić na złoto. Mam nadzieję, że też to nie jest gdzieś na drzewie. Bo jak jest na drzewie, to makabra. Weź to znajdź teraz i zgadnij na którym. Teraz pościnam wszystkie drzewa. Nie no, chyba nie będzie tak źle. A, chyba że rzeczywiście jest taka modyfikacja, która yy, te wszystkie punkty zaznacza lepiej. No tutaj znaleźliśmy pierwszą, nie za tym budynkiem. Tutaj w ogóle jakieś klucze. Yy, tu było to. No kurczę, nie znajdę chyba tego. Może tu była ta pierwsza, a tu będzie gdzieś druga. Myślicie? No to może tak być. No, skoro tam nie znalazłem, to spróbujmy jeszcze tu. Kurczę, no. A może jest jedna na drugiej, albo na dachu? Gdzieś? Musiałbym tu z kosiarką chyba przyjechać, żeby... Może gdzieś w trawie jest ukryte. O, jest! Kurde, ale ukryta. W takim zupełnie... No. Dobra, zazna... Zobacz na mapie, gdzie znajdują się pozostałe... O! No nie! Wow! Ale super! Ekstrat, ale ułatwienie. No nie, no super. A na tej dużej mapie się pokazują?
Też, ale ekstra, patrzcie na to. Ja. Ej, nie wiedziałem nawet o tym. Kurde, super. <laughs> Haha. dziesięć znalazłem tych baryłek i teraz mogę bez problemu odszukać następne, bo mam na tej mapie w grze pozaznaczane. Wow. To fajnie twórcy to pomyśleli, naprawdę. Myślałem, że będzie trzeba się jakoś męczyć ba- bardziej. A tutaj teraz dokładnie pójdę w to miejsce i cyk, jest. Eee, to teraz to szybko pójdzie, co? Haha. Dobra, no to jedziemy w następne miejsce. Tu jest nieopodal droga w dół. I tu będzie... Będą kolejne baryłki, chyba aż raz, dwa, trzy, cztery. Cztery powinny się tu pojawiać, pojawić. Są! I one się pojawią w jakimś dziwnym miejscu, czy jak? A ciekawe, czy samochodem da się to zbierać. Spróbujemy wjechać może w to miejsce, gdzie ona jest tutaj. Zobaczcie, da się to zbierać samochodem? Nie. Trzeba, trzeba z kapcia chodzić. Okej, tutaj idziemy gdzieś do lasu. Jak wam powiększę tą mapkę, to nie będziecie tak dobrze widać. Lepiej tą małą mieć otwartą, nie? To będziecie widzieć, gdzie ja chodzę i gdzie te baryłki są. Tu gdzieś jest. Tak po pijaku jakoś po, do tyłu, do przodu. Okej, tu mamy następną. Gdzieś jest. Tu jak grzyby dosłownie. I tu takie prawdziwki. O, ale ekstra, nie, no to jest... To jest to. Super sprawa. A, tak na marginesie, w międzyczasie urodziła mi się kolejna świnka. Już mam dwanaście świnek. Już trochę sobie naświniły tam, ale mam tam y, ciągniczek w razie jakby trzeba było, trzeba było coś szybko uzupełnić albo wyczyścić po nich. Dobrze, ja tak sobie zaplanuję, w którym miejscu by teraz zbierać. No to myślę, o kurde, tam jest jakaś wyspa. Jak ja tam mam do... Aha, chyba moim żołnierzem mogę pływać. No to dobrze. To teraz yy, pojedziemy tutaj w lewo i tam będzie jedna bryłka, a później się wrócimy w to samo miejsce i yy, tu koło tej drewutni wszystko załatwimy. Tak, bo tutaj też trochę tych bryłek jest, a tu jest tylko taka jedna odosobniona, to ją się szybko zbierze i, i fajnie. Okej. Niektóre z nich mogłem mieć już zebrane. No właśnie, ale nie, moment, te co mam zebrane to przecież znikają z mapki. Kurde, no pewnie, że tak. Ja cały czas myślę, że ja mam tą mapkę taką statyczną, otworzoną na drugim monitorze. A tutaj nie. Jest! Skąd wiedziałem, że tutaj będzie? <laughs> No już się gra trochę w te gry, to wiadomo, gdzie niektóre rzeczy mogą być ukryte. Tak jak w Doomie trzy zawsze jakieś apteczki były pod schodami. Tak tutaj w skrzynce była bryłka złota. Dobrze, tutaj trzeba gdzieś poszukać. Już widzę ją, już z daleka ją widziałem. Cyk i cyk. Prościzna. Tu możemy sobie nawet wejść. Są kłody, drzewa.
A, tutaj mamy następną. Gdzieś w tym miejscu. Jest! Pięknie, ej, jak to super idzie. No i nie wiem, jaka jest nagroda za zbieranie, ze-, zbe-, zebranie tego wszystkiego, ale powiedzieliście, żebym zrobił taki odcinek, gdzie będę tego szukał. Nie wiem, ile mi to zajmie i czy zmieszczę się w tym jednym. Tu mamy kolejną bryłkę. Wiecie, co ja sobie pomyślałem teraz? Że... O, a gdzie tu wejść? Pomyślałem sobie tak. O, jest. Że ja ten odcinek dokończę teraz. Zobaczyliście, że jeśli zbierze się te dziesięć bryłek, to już się pojawiają na mapce następne. Ja sobie poza odcinkiem pozbieram te dziewięćdziesiąt dziewięć i ostatnią bryłkę sobie zbierzemy razem, tak żeby, no, żebyśmy widzieli, co ja właściwie dostanę z tego. Wiem, że w farmingu piętnaście uzupełniały się wszystkie silosy każdym możliwym zbożem. No a tutaj nie wiem, jak, nie wiem, jakie nagrody będą. Coś może jakiś milion euro, czy, czy co tam, nie wiem. Gdzieś tutaj to jest. O, samo się zebrało. Musiałem na to wejść po prostu. Okej. Także co, do zobaczenia w następnym odcinku. Myślę, że już wszystkie bryłki będę miał zebrane. A no i trzymajcie się na razie, pa pa.